Mama ma włosy?
Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź
mocno śpi.
My
My
go poimy na palcach chodzimy.
Jak się
Budzi, to nas zje.
Jak się zbudzi, to
Nas zje.
Brawo! A Lena śpiewa? Śpiewaj. Śpiewaj, stary.
Śpiewaj.
Śpiewaj. Kuba, jeszcze raz. Stary niedźwiedź mocno śpi.
Mama choloneczkę.
Śpiewaj. Stary niedźwiedź mocno śpi.
Nie, mama.
Już nie chcesz?
Nie chcę.
A jaka była ta pierwsza piosenka?
Kółko.
Nie.
Cztero.
Nie, bogi, bogi, tu jest, tu jest. Bogi, bogi, tu jest, tu jest. Bogi, bogi, tu jest.
Do mamy się obróć, a nie do ściany śpiewaj. Do ściany się nie śpiewa.